Kategoria pierwsza, solo formy kultury ulicznej, 12-14 lat. Zaczynamy od miejsca 10, czyli wyróżnienie, a będzie to Anastazja Remecka-Zięba, Szkoła Tańca Astra Szczecin. A teraz miejsce dziewiąte i wyróżnienie Nikola Przybylska, Studio Tańca Parkieciarnia. Miejsce ósme, Nina Hen, Szkoła Tańca Astra Szczecin. Miejsce siódme, Marika Kaczmarek, Szkoła Tańca Astra Szczecin. I mamy jeszcze jedno miejsce siódme, a będzie to Tymek Palka, Studio Tańca Parkieciarnia. Czas na miejsce szóste. Kuba Zamiatała, Studio Tańca Parkieciarnia. Miejsce piąte, Oliwia Czerniawska, Studio Tańca Etiuda. I jeszcze jedno miejsce piąte, Lena Mizielińska, Szkoła Tańca Astra Szczecin. No i teraz słuchajcie, będzie miejsce czwarte, a będzie to Natalia Kleist, Studio Tańca Parkieciarnia. Te trzy najważniejsze. Wielkie brawa, jeszcze raz dziękujemy. A teraz miejsce trzecie, słuchajcie, miejsce trzecie dla Blanki Bęben ze Szkoły Tańca Astra Szczecin. No i zostały dwa miejsca, pierwsze i drugie, pierwsze i drugie. Miejsce drugie zajmuje Amelia Gorczyńska-Ali, Joy Dance Szczecin. No i miejsce pierwsze, Eliza Kopaszewska, Szkoła Tańca Kids. Wielkie brawa. To się nazywa doping.
Solo formy klasyczne 12-14 lat. Wyróżnienie otrzymuje Jelizawieta Szpilka, Studio Tańca Etiuda. Wielkie brawa. Kolejne wyróżnienie Nikola Fornal-Felicjan, Studio Tańca Etiuda. I jeszcze jedno wyróżnienie dla Studia Tańca Etiuda, a będzie to Oliwia Czerniawska. Kolejne wyróżnienie Martyna Kurzawa, Studio Tańca Etiuda. Wyróżnienie Marcelina Głowińska, Studio Tańca Współczesnego Impact. Dobra, teraz miejsce dziewiąte, czyli już po wyróżnieniach. Będzie to Wiktoria Leśniewska, Studio Tańca Etiuda. Miejsce ósme, Maja Sucholas, Studio Tańca Współczesnego Impact. Wielkie brawa. Miejsce siódme. Miejsce siódme, Julia Haustow, Joy Dance Szczecin. I miejsce szóste, Amelia Gorczyńska-Ali, Joy Dance Szczecin. Teraz słuchajcie, zaczyna robić się gorąco. Miejsce piąte, Natalia Grabińska, Good Dance Academy. Miejsce czwarte, uwaga, uwaga, ostatnie miejsce przed podium. Julia Gdakowicz, Studio Tańca Współczesnego Impact. No i zostały nam trzy miejsca. Teraz miejsce trzecie. Melisa Kochańska, Joy Dance Szczecin. Miejsce drugie. Lena Zawadzka, Joy Dance Szczecin. No i miejsce pierwsze, Oliwia Wojtasik, też Joy Dance Szczecin.
I kategoria solo, inne formy, 12-14 lat. Mamy tylko trzy podmioty tutaj. Miejsce trzecie. Miejsce trzecie. Nadia Karpińska, Dom Kultury Skolwin. Wielkie brawa. Miejsce drugie. Uwaga, miejsce drugie. Kto tu rywalizuje? Studio Tańca Etiuda i Joy Dance Szczecin. Miejsce drugie. Oliwia Czerniawska, Studio Tańca Etiuda. I wszystko jest już jasne. Miejsce pierwsze. Julia Haustow, Joy Dance Szczecin. Formy kultury ulicznej 12-14 lat. Tosia Bloch, Basia Pawlicka, High Definition Dance Studio. Duety formy klasyczne 12-14 lat. I tutaj mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem duetów. Zaczynamy od miejsca piątego w tej kategorii, a będą to Wiktoria Nele, Pola Grochalska, Studio Tańca Etiuda. Brawo, brawo, co jest z wami? Miejsce czwarte, Martyna Kurzawa, Ajna Drobotun, Studio Tańca Etiuda. I jeszcze jedno miejsce czwarte dla Wiktorii Leśniewskiej oraz Oliwii Czerniawskiej ze Studia Tańca Etiuda. Miejsca na pudle. Miejsce trzecie Kaja Sienkiewicz, Hanna Stankiewicz, Joy Dance Szczecin. Brawo! Miejsce drugie Lena Gajlewicz, Weronika Gorzała, Good Dance Academy.
Słuchajcie, a teraz wam zdradzę w sekrecie, że mamy dwa miejsca pierwsze. Więc na miejscu pierwszym duet Alicja Owsianowska, Zofia Sztuba, Studio Tańca Współczesnego Impact oraz miejsce pierwsze Laura Zarzecka na Białek Lena, Joy Dance Szczecin. Wielkie brawa! Kolejna kategoria, duety inne formy, 12-14 lat, też tylko jeden duet był, ale oczywiście zasłużone pierwsze miejsce dla Julii Pawlak oraz Julii Jasińskiej z Domu Kultury Skolwin. Wielkie brawa, brawo, brawo! Grupy formy kultury ulicznej 12-14 lat. Mamy trzy podmioty tutaj, trzy grupy. Miejsce trzecie zdobyli Roybers, Studio Tańca Parkieciarnia. Zapraszamy trenera po odbiór nagrody. Dziękujemy bardzo. Miejsce drugie Keep Kids, Szkoła Tańca Keep. Zapraszamy trenerkę na środek, Adriana Kopczyńska. I pani trener niech się nie oddala, bo miejsce pierwsze zajmuje Keep Fun, Szkoła Tańca Keep. Zapraszamy panią Asię po odbiór dyplomu. Brawa dla pani Asi, brawo! Klasyczne 12-14 lat, również trzy grupy brały udział. Miejsce trzecie Etiuda Juniorzy 2, Studio Tańca Etiuda, zapraszamy trenera. No i wielkie brawa dla nich, brawo! Miejsce drugie Etiuda Juniorzy 1, Studio Tańca Etiuda, zapraszamy. No i miejsce pierwsze, jak najbardziej zasłużone, Joy Junior One, Joy Dance Szczecin. Kultury ulicznej 12-14 lat, czyli ta jedna z najliczniejszych kategorii. Zaczynamy od miejsca dziewiątego, a miejsce dziewiąte Boom Crew, Szkoła Tańca Astra Szczecin. Wielkie brawa. Miejsce ósme. Flash Dance 1, Nowogardzki Dom Kultury. Miejsce siódme. Kid Power, Szkoła Tańca Kid. Miejsce szóste. 50-50 Crew, Szkoła Tańca Astra Szczecin. Miejsce piąte to Hip Hopotamy Replay Dance Studio. Po odbiór medali i dyplomów zapraszamy tam do stolika, dobrze? Teraz miejsce czwarte. Ready Steady to Crew, Szkoła Tańca Astra Szczecin, miejsce czwarte. Odbiór medali u dziewczyn, słuchajcie, z tamtej strony. I teraz zostały nam trzy grupy, które zapraszamy na środek. Zapraszamy It It Squad do nas. Zapraszamy na środek. Zapraszamy też juniorzy HD. I zapraszamy grupę Keep Junior. Ktoś się ożywił, bardzo dobrze. Usiądźcie sobie bardzo proszę. Dobra, wszystkie trzy formacje już są z nami. To co, kto wygrał? Ale my, czyli kto? Zaraz się wszystko okaże. Uwaga, uwaga, miejsce trzecie. It It Squad, Szkoła Tańca Astra Szczecin. Zapraszamy trenera po odbiór dyplomu. Jest pani trener z nami. No i teraz drugie miejsce. Kto to zdobył? Kto to zdobył? Drugie miejsce zdobywa Keep Junior, Szkoła Tańca Keep. Zapraszamy panią Asię. Pani Asia się nachodzi dzisiaj. No i co? I wszystko jasne. Miejsce pierwsze Juniorzy HD High Definition Dance Studio.
Dziękujemy Wam bardzo, przejdźcie troszkę dalej. A teraz zapraszamy na środek. Formy wystąpiły w tej kategorii. No więc tradycyjnie zaczniemy od miejsca drugiego, a zdobywa je Sukces Power, Szkoła Tańca Sukces. Już myślałem, że nikt nie chce pucharu odebrać. No i miejsce pierwsze, Sukces Fun, Szkoła Tańca Sukces, wielkie brawa. I teraz zapraszamy panią trener do nas. Dziękujemy Wam bardzo, kochani. Mamy Sukces Heca oraz Joy Junior One. Czy jest z nami Sukces Heca? Dobra. Czy jest z nami Impact Impresja? Okej. A Joy Junior One? Dobra. To uwaga, miejsce trzecie. Wędruje do formacji Sukces Heca, Szkoła Tańca Sukces. I uwaga, uwaga, miejsce drugie, po którym wszystko będzie jest jasne, już będzie. Miejsce drugie zdobywa Impact Impresja, Studio Tańca Współczesnego Impact. No i co, kto pierwsze miejsce? Pierwsze miejsce dla Joy Junior One, Joy Dance Szczecin. Przerwa jakaś, czy już tam? Czy... Kochani, dziękujemy Wam bardzo. Za chwilkę przechodzimy do kategorii wiekowej kolejnej.